W potrzasku. Karczma Miś Kudłacz. Wieczór. Gdyby ktoś ze stałych bywalców gospody odwiedził dzisiaj wyzimski przybytek, z pewnością byłby zaskoczony. Lokal, który zazwyczaj o tej porze pęka w szwach, dzisiaj świecił pustkami. Upiorna cisza, jaka panowała w środku bardziej strachliwego człowieka, mogłaby niepokoić i skłaniać do jak najszybszego opuszczenia karczmy. Rotr jednak nie należał do takich ludzi, a wręcz przeciwnie. Czego miałby się bać łowca głów? Przecież przeszło już dwa lata wykonuje zlecenia na głowy mniej lub bardziej ważnych ludzi, którzy czymś zawadzili jego zleceniodawcy. Rotr nigdy nie zadawał pytań, bo jakie znaczenie miało to, czy musi zabić jakiegoś wysoko postawionego urzędnika, barona czy najemnika. Pieniądze zawsze się zgadzały, a on nie zadawał niewygodnych pytań. Tego dnia, po odebraniu zapłaty za wykonane zlecenie, postanowił odwiedzić swój ulubiony lokal, by jak zwykle się posilić i wypić parę kufli piwa. Po przekroczeniu progu karczmy nie zwrócił nawet uwagi na to, że żaden pijak nie potknął się i nie wylał na jego pancerz gorzałki, nikt nie prosił go o parę orenów, czy też z miejsca nie zaprosił go na partyjkę kościanego pokera, przez który Rotr przeważnie przepuszczał większość swojej nagrody za zlecenia. Z trudami przeszedł pomiędzy drobnymi odstępami, jakie dzieliły drewniane ławy od siebie, aż w końcu udało mu się dotrzeć na wolną przestrzeń. Zatrzymał się na chwilę i rozejrzał po pomieszczeniu, lecz jedyne, co zobaczył przed sobą, to bar oraz zaraz naprzeciwko niego dwie ławy i stół, przy którym siedziały dwie kobiety po jednej stronie, tej, z której obie mogły mieć oko na całą gospodę, a naprzeciwko nich siedziała jeszcze jedna postać. Ale łowca głów nie był w stanie jej zidentyfikować. Zastanawiał go fakt, że oprócz tego jednego stołu wokół została pozostawiona wolna przestrzeń, jakby ktoś wszystkie ławy poprzestawiał w jedno miejsce, by ciężej było się przedostać do baru. Rotr nie wiedział, czy miała to być swego rodzaju blokada przed niechcianymi gośćmi, czy też zwykłe przemeblowanie. Jednak nie zastanawiał się nad tym dłużej i postanowił wreszcie złożyć zamówienie. Podszedł bliżej, mijając stół, za którym siedzieli nieznajomi, i zmierzył ich wzrokiem, w szczególności postać siedzącą naprzeciwko kobiet. Teraz miał pewność, że ten człowiek to mężczyzna. Skinął odruchowo głową w jego kierunku, ciesząc się, że być może będzie miał z kim się napić. Facet zza stołu odwzajemnił gest i uśmiechnął się w jego kierunku. Najemnik przystanął przy barze i postanowił poczekać, aż gospodarz się zjawi, i zajął swój wzrok, patrząc jak czarny kot przeciąga się przy palenisku.
Po paru chwilach z kuchni wyszedł gruby, ubrany w przymały kaftan człowiek, który w połączeniu ze swoją pokrytą sadzą twarzą i nieustannym sapaniem mógłby zostać pomylony z trolem. Światło spaleniska jeszcze bardziej kumulowało złowieszczy efekt jego wyglądu. Sam Rotr, gdy go zobaczył, miał wątpliwości, czy nie dobyć miecza. Karczmarz niósł w swych rękach dwa antałki piwa, z którymi minął najemnika i zaserwował gościom przy stole. Gdy wrócił za bar, zdyszany ledwo mógł wydusić z siebie słowa, więc Rotr postanowił przejąć inicjatywę i rzekł: Gospodarzu, zaserwujcie to co zwykle, kaedweńskie, mocne i zupa flisaka do tego stolika obok. Wskazał na stół, przy którym siedział niedawno pozdrowiony gość. Właściciel lokalu przytaknął głową, po czym zniknął z powrotem, przemierzając próg kuchni. Rotr odwrócił się i bez pytania usiadł koło tajemniczego mężczyzny. Po tej czynności jedna z kobiet siedzących naprzeciwko, ta po prawej stronie, wstała gwałtownie z miejsca i zimnym wzrokiem spojrzała na mężczyznę, który przecząco pokręcił głową. Kobieta zajęła z powrotem swoje miejsce, jednak wyraźnie niezadowolona i nadąsana z tego stanu rzeczy. Rotr zmrużył oczy, po czym wreszcie powiedział: A, zaiste, gdzie moje maniery, przepraszam cię, panie, przepraszam urocze niewiasty za to przyłączenie się bez pytania, ale jak sami zapewne widzicie... Najemnik rozłożył ręce, po czym rozejrzał się demonstracyjnie dookoła, po czym dokończył: Jakoś tu dzisiaj pusto i nie mam towarzystwa. Ależ oczywiście, będzie nam bardzo miło, jeśli się do nas dosiądziesz. Nazywam się Borch, herbu Trzy Kawki. A jaka jest twa godność? Jestem Rotr, po prostu Rotr. A te tutaj piękne niewiasty? Ta z naszej lewej strony to Wea, a ta niższa po prawej to Tea. Nie są zbyt ufne i gadatliwe, będziesz musiał im to wybaczyć. W zasadzie też nie jestem zbytnio wygadany, w pełni je rozumiem. Po tych słowach Rotr przyjrzał się dokładniej kobietom. Jego szczególną uwagę przykuła Tea, chociaż obie były do siebie podobne pod względem karnacji i figury. Obie miały kruczoczarne włosy splecione w warkocz, zaś ubrane były w luźne, odsłaniające uda ubrania, jak się najemnikowi wydawało, by nie krępowały ruchów. Tea wydała mu się bardziej przyjazna, ale to tylko dlatego, że nie zareagowała tak złowrogo na jego obecność. Cóż, ciągnął dalej Rotr. Ruch dzisiaj nie za duży tutaj. I taki jeszcze z tego, co wiem, pozostanie. Westchnął ciężko Borch. Mości gospodarz obawia się nieoczekiwanych gości. Po tych słowach, jak na zawołanie z kuchni, wyłonił się karczmarz, niosący zupę i kufel piwa, zmierzając do stolika, przy którym wszyscy siedzieli. Właściciel w pośpiechu odłożył miskę i kufel na stół i już chciał się oddalić, gdy wtem nagle Rotr postanowił dowiedzieć się czegoś więcej.
Mości gospodarzu, doszły mnie słuchy, że jakichś gości się tu obawiasz. Wszakże nie o to właśnie chodzi, by było ich jak najwięcej? Ano, panie, rzecz to prosta, ale to nie goście są, a zbóje jacy, co zastraszyć chcą, od co? Jeszcze ty mi cholera tu potrzebny jesteś, chędożony najemnik, żebym jeszcze ze strażą problem miał? Wybuchnął karczmarz. O czym ty bredzisz do cholery? Znowu z gorzałką przesadziłeś. Zaśmiał się Rotr, jakby chcąc ośmieszyć zarzuty gospodarza. A co, nieprawda to? Twoja gęba wisi na tablicach, na ścianach, nawet na... W tym momencie urwał pod wpływem ciosu. Rotr błyskawicznie poderwał się z miejsca i bez zastanowienia huknął haczykowato w podbródek karczmarza z taką siłą, że ten upadł i przez parę sekund nie potrafił wydusić choćby słowa. Ani słowa więcej, a teraz wracaj do roboty, nic tu po tobie. Jeszcze raz takie oszczerstwa na mnie nagadasz, to sam puszczę tę ruderę z dymem. Poszedł stąd! Karczmarz po paru chwilach podniósł się z desek, spojrzał przestraszony w kierunku Rotra, lecz nie powiedział nic więcej. Zniknął w ciemnościach, które spowijały tę strefę lokalu od wejścia. Zarówno Borch, jak i Tea oraz Wea zachowały tym razem spokój, zaś najemnik stanął naprzeciwko stołu i tkwili tak w niezręcznej ciszy, aż Borch rzekł: Dobrze wiemy, że gospodarz mówił prawdę. Jesteś poszukiwany nie tylko w Wyzimie, ale i w całej Temerii. Twoja sława cię wyprzedza. Trzy kawki nadał tym słowom sztucznego podziwu. A więc wiecie i na co czekacie. Śmiało, atakujcie. Jest za mnie nagroda i to nie mała. Po tych słowach najemnik ujął prawą ręką rękojeść swojego miecza, który był zaczepiony u pasa. Widzieliśmy twój wizerunek na listach gończych i wiemy, za co jesteś ścigany. Od początku, gdy cię zauważyliśmy, wiedzieliśmy, a mimo to nie zaatakowaliśmy. Powiedz mi, czym byśmy się od ciebie różnili? Wszak zabijasz ludzi dla pieniędzy. Realizujesz zlecenia, by zarobić. Gdybyśmy cię zabili i wzięli za to pieniądze, niczym byśmy się nie różnili. Siadaj, porozmawiajmy, powiedział kojącym głosem Borch. Rotr, kompletnie rozkojarzony i zaskoczony, rozejrzał się po obojętnych twarzach szlachcica i jego towarzyszek, po czym zajął z powrotem swoje miejsce. A więc trzy kawki przerwał, biorąc do rąk kufel piwa, zachęcając gestem wzniesienia toastu Rotra, by ten również się z nim napił. Gdy obaj wypili duszkiem piwo, kontynuował. My nie szukamy twojej zguby. Wszak jesteśmy tu, by się posilić i odpocząć przed podróżą. Mam jednak do ciebie pytanie, które nie daje mi spokoju. Pytaj więc, odpowiem jak tylko będę mógł. Myślisz, że czynisz dobrze, oczyszczając świat z różnych ludzi, jak mniemam od urzędników, żołnierzy, arystokratów? Czy czujesz spełnienie w tym, co robisz? Wszak burzysz równowagę między warstwami społecznymi, burzysz struktury, na ich miejsce mogą przyjść gorsi, jeszcze bardziej szkodliwi od poprzednich i w ten sposób jesteś zamknięty w błędnym kole.
Wiesz, Borch, przerwał, jedząc parę łyżek zastygłej już zupy. Szczerze mówiąc, mam to głęboko w życiu, kto odejdzie, a kto przyjdzie. Co za różnica, czy przykładowo książę każe mi zabić króla, czy ten sam król każe mi wcześniej zabić księcia. Nie interesują mnie konflikty rodzinne, czy kto kogo bardziej skrzywdził. Któryś z nich zawsze wyjdzie korzystnie. Król nie będzie musiał się martwić o swój tron, a w przypadku księcia to zakosztuje tak bardzo pożądanego w dzisiejszych czasach owocu, jakim jest władza, no i rzecz jasna zasiądzie na królewskim tronie. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że takiemu księciu prawdopodobnie bardziej będzie zależało, a zatem nagroda będzie lepsza, co jak zapewne się domyślasz, oznacza wykonanie tego właśnie zlecenia. I to tylko się liczy? By napchać kiesę po brzegi? Wiem z doświadczenia, że każdy człowiek ceni sobie wartości nie tylko materialne. Gdzieś w głębi duszy musisz czuć, że nie robisz tego jedynie dla pieniędzy. A co jeśli, dajmy na to, masz zlecenie na żebraka i na arystokratę? Oba zlecenia płatne tak samo. Kogo wybierzesz? Nie poluję na żebraków, więc odpowiedź na pewno już znasz. A więc jednak, stając przed takim wyborem, nie kierujesz się wartością pieniądza. Więc czym? Wypalił błyskawicznie Borch, jakby wyczuwając, że jest bardzo blisko odpowiedzi na nurtujące go pytanie. Co taki żebrak zrobił, co Borch? Upadł komuś pod nogi? Błagał choćby o jednego orena, jęczał z głodu, pragnienia, bezsilności? On nie może zmienić swojego losu, cholera. Nie może, rozumiesz? Nie podjedzie złota karoca, nie wyjdzie z niej księżniczka i nie weźmie go za księcia. Taki żebrak jest zdany tylko na siebie. Kto wystawiłby takie zlecenie? Na brudnego, śmierdzącego człowieka, który w tym całym burdelu nie odgrywa żadnej roli. Kto by oferował tyle pieniędzy na nagrodę za jakiegoś żebraka? Tacy ludzie już sami z siebie mają przesrane w życiu. Taki los jest gorszy niż śmierć. Właśnie dlatego trzy kawki. Dokładnie, kurwa, dlatego. Poirytował się mocno Rotr. Doszedł do wniosku, że nowo poznany człowiek od początku wciągnął go w swoją grę i uśpił jego czujność, by z bezwzględną precyzją uderzyć tam, gdzie zaboli najbardziej. Nie jesteś tym, za kogo cię uznają. Być może sam siebie tak widzisz tylko po to, by móc dalej wykonywać swoją robotę i nie patrzeć za siebie. Zastanów się nad tym. Dziękuję ci za tę odpowiedź, tego właśnie oczekiwałem. Po tych słowach Borch odetchnął głęboko, a następnie sięgnął po antałek, z którego nalał piwa sobie oraz swojemu rozmówcy. Wea i Tea piły wodę. Wraz z upływającym czasem antałek pustoszał, a oni czuli się w swoim towarzystwie coraz lepiej. W pewnym momencie wzywali parokrotnie karczmarza, lecz ten nie reagował. Cholera, co jest z tym gospodarzem? Chyżo powinien tu przyjść. Żachnął się Borch, przecierając powoli oczy ze zmęczenia, które było dodatkowo spotęgowane ilością wypitego piwa.
Coś jest nie tak. Odkąd dostał po mordzie, to go nie widziałem. Rotr powiedział z przerwami, szukając słów w głowie, bowiem swoje również wypił. Po tych słowach najemnik wstał ociężale od stołu i skierował swój profil ku drzwiom wyjściowym i barykadzie ze stołów i ław. Po chwili na miejsce, na którym wcześniej siedział, przesunął się Borch, po czym poprawił swoje wówczas sterczące, gęste, kasztanowate włosy, poluzował nieco pas i wygładził dłonią herb, który widniał na samym środku jego tuniki. Trzy ptaki siedzące pośrodku złotego pola. Kasztanowłosy mężczyzna wychylił się jedynie nieco, by obserwować, co uczyni Rotr, natomiast Tea i Wea przyglądały mu się z obojętnością. Najemnik postawił parę kroków w kierunku barykady i głównego wyjścia, gdy nagle rozległy się bojowe okrzyki i grupa ludzi wtargnęła do środka. Wcześniej obmyślona barykada, jak widać, skuteczna była tylko w przypadku Rotra, bo napastnicy bez problemu pokonali przeszkody, przeskakując przez nie, nie mieli żadnego ciężkiego uzbrojenia. W okamgnieniu grupka pięciu ludzi, trzech uzbrojonych w ciężkie topory, dwóch posługiwało się mieczami jednoręcznymi, stali naprzeciwko podchmielonego najemnika. W tym momencie kobiety siedzące wcześniej na swoich miejscach błyskawicznie ustawiły się za Rotrem i dobyły błyskawicznie swoich szabli. Borch wstał oczywiście nieco wolniej, po czym ustawił się za plecami kobiet, nie mając, jak to ma w zwyczaju, żadnej broni przy sobie. Łowca głów, widocznie zdziwiony takim rozwojem sytuacji, niedbale wyciągnął miecz, przyjął pozycję do walki i powiedział tylko: No to chyba już wiem, co się stało z karczmarzem. Może nam powiecie panowie, co to za najście? Cisza w gospodzie była wręcz przybijająca. Wszyscy oczekiwali choćby jednego podejrzanego ruchu albo słowa, by ruszyć do ataku. I wtedy to nastąpiło. W normalnych warunkach najpewniej cała piątka bez wahania zaatakowałaby ich i zasypała gradem ciosów, lecz w tak ciasnym lokalu było to niemożliwe. Dwóch mięśniaków z toporami runęło na Rotra, chcieli zaatakować od frontu tak, by Tea i Wea nie zdążyły zareagować na czas. Łowca głów już szykował się do przewrotu w przód, by przeturlać się między nimi i tym samym uniknąć cięć i umożliwić sobie cięcie przez udo jednego z oprychów. Niestety, gdy kucnął, poczuł się na tyle otumaniony alkoholem, że zamiast wykonać przewrót, padł na plecy i interweniować musiały towarzyszki Borcha, które osłaniały Rotra od skrzydła. Bandyci wywęszyli nie lada okazję, widząc, jak łowca głów pada na ziemię i bez wahania jeden z nich uderzeniem zza głowy chciał zakończyć jego żywot, lecz błyskawicznie ze skrzydła uderzyła Wea, która finezyjnym, krótkim cięciem trafiła bandziora w tętnicę szyjną, a ten runął przed siebie wprost na najemnika, przytłaczając go swoim cielskiem. Tea nie chciała być gorsza. Widząc, że drugi z oprychów już szykuje się do uderzenia na swoją towarzyszkę, wyskoczyła do przodu, ze swojego skrzydła wykonała półpiruet, dzięki któremu znalazła się za bandziorem i rozpłatała mu plecy. W ten sposób zostało już jedynie trzech żywych.
Pozostali bandyci nie zgorszyli się jednak, widząc niepowodzenie swoich towarzyszy broni. Już mieli atakować, jednak to zerikanki były szybsze. Wojowniczki złączyły się w szalonym tańcu ostrzy i pognały szaleńczo przed siebie, a ostatni oprych z toporem zderzył się ostrzami z Weą, co wykorzystała bezlitośnie Tea, tnąc od prawego boku parokrotnie, a następnie przeszywając bandytę na wskroś swoją szablą. W międzyczasie Borch podbiegł do Rotra i pomógł mu zrzucić z siebie masywne ciało trupa i mimo próśb szlachcica najemnik postanowił pomóc dziewczynom. Lekko orzeźwiony bitewnym szałem łowca głów ruszył, by się na coś w końcu przydać. Obrończynie Borcha tymczasem szykowały się do ostatniego starcia z pozostałą dwójką, przyjmując odpowiednie pozy bitewne. Każda ze stron czekała na atak, lecz ostatni zbóje byli bardziej doświadczeni od swoich kolegów, widać było to po ich zachowaniu i przyjętych pozycjach. Oboje stali obok siebie, trzymając ostrza w pozycji pozwalającej w przypadku nadchodzącego ciosu osłonić swojego towarzysza. Oczekiwanie przerwał Rotr, który chciał minąć przygotowane wojowniczki i samemu ruszyć na rywali, lecz nie doczekał się tego. Tea, gdy ten biegł, podstawiła mu nogę, a ten poleciał z powrotem na deski. Czy wszyscy faceci są takimi niepoprawnymi optymistami? Westchnęła Wea, patrząc na najemnika, który klął pod nosem, nie mogąc się podnieść. Po tych słowach kobiety ruszyły na napastników. Wpadły idealnie, tworząc pozycję, dzięki której stały plecami do siebie, więc bez problemu mogły się osłaniać, gdy bandyci byli bardziej narażeni na ciosy. Ten, który stał od strony Wei, postanowił spróbować szczęścia w stosowaniu nagminnie finty. Za pierwszym razem wyszło mu znakomicie, zamarkował głęboko cięcie, które szło na prawą tętnicę udową i błyskawicznie udało mu się zaniechać tego uderzenia i ciąć na wysokość lewego biodra, co mu się perfekcyjnie udało. Wea jęknęła z bólu. Czuła spływającą już po udzie krew. Wpadła w prawdziwy szał. Wyprowadzała cięcia z niesamowitą szybkością. Przeciwnik z trudem odbijał te ciosy, aż w końcu wojowniczka zrobiła nieoczekiwaną rzecz. Po gradzie ciosów, gdy oponent nie miał już siły się dłużej osłaniać i odskoczył na bok, odsłaniając się całkowicie, Wea odkleiła się od pleców towarzyszki, wykonała piruet i cięła na wysokości głowy przeciwnika. Czerwona posoka lała się strumieniami, a głowa bandyty poturlała się w kierunku zamroczonego Rotra. Tea, mająca już mnóstwo przestrzeni za sobą, zrobiła sobie trochę miejsca i postanowiła wyczekiwać ciosów, ponieważ ten szermierz był bardzo akrobatyczny. Piruety, półpiruety. Przyboczna Borcha znała ten typ walki. Chęć popisania się i zaimponowania gracją prowadzi do porażki, o czym sama niejednokrotnie się przekonała. Tea wyczekiwała ciosów, robiła parady i starała się wkładać jak najwięcej siły uderzenia, by wybić rywala z rytmu, jednak ten niezachwianie karcił kobietę, zapędzając ją coraz bliżej barykady.
W pewnym momencie odnalazła swoją szansę. Wea biegła już na pomoc, chcąc zaskoczyć przeciwnika od tyłu. Ten, zaskoczony tak szybką porażką swojego towarzysza broni, postanowił wykonać akrobację, która kosztowała go życie. Nie mając czasu ani wyjścia, bandyta chciał wykonać salto w przód, tak, aby wylądować na ławie i mieć kontrolę nad tym, co się dzieje. Takiej okazji potrzebowała Tea, która błyskawicznie podbiegła i cięła przeciwnika, gdy ten kończył już swój lot, tnąc szeroko w plecy. Gdy już wszyscy byli na ziemi, wojowniczki schowały szable do pochew i pomogły podnieść się Rotrowi. Co to miało być? Sam bym ich pozabijał, na co się wtrącałyście? Powiedział z frustracją w głosie najemnik. Tak dziękujesz za uratowanie życia? Gdyby nie one, oni by cię zabili, wierz mi. To nie byli zwyczajni bandyci, walczyli zbyt dobrze, rzekł Borch. Psia krew, znając życie i tak wszystko pójdzie na mnie. Zabity karczmarz, trupy w karczmie. Teraz to nie tylko w Temerii, ale pewnie i w Sodden czy Brugge będę poszukiwany. Wywnioskował ze złością łowca głów. Spójrz na to z drugiej strony, chociaż wytrzeźwieliśmy, a to jest warte w obecnej sytuacji więcej niż to twoje złoto, które dostajesz. Zażartował trzy kawki, po czym podszedł do swoich przybocznych. Drogie panie, wychodzimy. Szykujcie konie do drogi, natomiast co do ciebie, najemniku. Urwał szlachcic, po czym chwilę się zastanowił i dodał: chodź z nami. Przejedziesz z nami kawałek, jedziemy w kierunku Redanii. Tam chyba nie ma ceny za twoją głowę. Nie jestem przekonany, skąd mam wiedzieć, że mogę ci ufać. Może i mam coś wspólnego z arystokracją, uciął na chwilę Borch, chcąc dobrze zaakcentować puentę, ale duchem zawsze będę żebrakiem, który nigdy nie nasyci swojego głodu sprawiedliwości, patrząc na to, ile kurestwa czai się na tym świecie. Dobrych ludzi nigdy nie jest za wiele, a ty, Rotr, ty nie jesteś jedynie zabijaką. Poza tym pragniesz być dalej w potrzasku, gdzie z jednej strony goni cię straż, a z drugiej uciska cię twoje poczucie, że jednak to, co robisz, ma głębszy sens. Pozwól sobie to odkryć. Jedź z nami. Chyba nie mam innego wyjścia, więc pójdę za tobą, trzy kawki, ale nie licz na wielką przyjaźń. Borch zaśmiał się, po czym dodał, no cóż, nie wiem, jak ja to przeżyję. Nie ma co mi trężyć, w drogę. Po tych słowach minęli barykadę i wyszli z karczmy, gdzie już czekały na nich wierzchowce. Ruszyli w stronę Redanii, a dokąd ich los pogna? Tego wówczas nie wiedzieli.